Prawy prosty. Prawa strona. W prosty sposób. Zapraszają Krzysztof Chmielnik i Adam Ruszczyński.
Dzień dobry, witam oglądających nas w ósmym odcinku naszego podcastu. Adam Ruszczyński.
I Krzysztof Chmielnik, witam również Państwa. Subskrybujcie i te łapeczki tak do góry zapraszamy.
Będziemy za to bardzo wdzięczni. Zaczniemy może tak trochę mm, nie na poważnie. W filmie Sami Swoi jest taka scena, kiedy na chrzciny najmłodszej latorośli rodziny Pawlaków zostaje ściągnięty niemiecki ksiądz, bo polskiego nie ma. No i tak, i babcia Pawlakowa, jak wchodzi ten ksiądz, tak komentuje sytuację, bo niemowlę zaczyna być głośne i babcia Pawlakowa mówi: Niemca zwąchał, zaraz krzyczy.
A niemiecki nie wyjechał.
I my dzisiaj nie będziemy rozmawiać o wizerunku Niemca w filmie polskim, chociaż to jest fascynujący, osobny temat i może kiedyś podejmiemy się tego tematu. Będziemy dziś rozmawiać o Niemcach, trochę też o Polakach, bo przecież sąsiadujemy z sobą, ale o gospodarce niemieckiej i trochę też o nas, o naszej gospodarce, chociaż przełożymy głównie wajchę na stronę niemiecką.
Ale głównie o gospodarce niemieckiej.
Jest po wizycie kanclerza Scholza w Chinach. Ta wizyta skończyła się świeżutko. No i na przykład niemiecki Handelsblatt ubolewa, że Scholz wyprzedaje Niemcy Chińczykom poniżej wartości Niemiec. A z Scholzem polecieli szefowie Siemensa, Mercedesa, B M W, no bo tak, bo Niemcy bardzo są zaniepokojeni tym, że Chińczycy sprzedają towarów i usług na rynku niemieckim za sto pięćdziesiąt miliardów euro, a Niemcy na chińskim tylko za sto miliardów euro.
Czyli przemysłowe tuzy.
I Scholz miał tam podlewarować e, akcje niemieckiej gospodarki
Skłonić Chińczyków do większej miłości do Niemiec, mówię.
do większej wyrozumiałości też dla, dla Niemiec, bo jeśli chodzi o przemysł samochodowy, to tutaj Ta wizja samochodów elektrycznych opanowała umysły elit brukselskich, ale Niemcy lokują swoje benzyniaki właśnie w Chinach. Czyli Niemiec chce, a Chińczycy elektryczne w Europie, żeby było y, zabawniej.
Tak, tak. A Chińczycy elektryczne w Europie.
I tam fabryka Volkswagena działa w prowincji Xinjiang. I Niemcy, którzy są przecież tuzami moralności po drugiej wojnie światowej, bo to oni są trendsetterami, ci Niemcy w tym, w tym Xinjiangu, w tej fabryce Volkswagena, korzystają z niewolniczej pracy Ujgurów, których Chińczycy tam tak okrutnie prześladują, że stworzyli cały system obozów koncentracyjnych.
Tak, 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 tak. Wybieleni, wybieleni
No i Niemcom, czołowym moralistom Europy, wcale ta sytuacja nie przeszkadza.
takich niemieckich Auschwitz. No nie może przeszkadzać, dlatego że piętnaście procent gospodarki niemieckiej to jest przemysł motoryzacyjny. W związku z tym, jakże mogą oni tutaj zmienić swoją politykę? My, kiedy rozmawiamy o Niemcach, to mam takie przekonanie, że próbujemy, to jest zresztą dosyć standardowa procedura, próbujemy przenosić jakieś polskie standardy do Niemiec, niemieckie standardy do Polski, nie rozumiejąc gruntownych i zasadniczych różnic między Polską i, i Niemcami, innych koncepcji tego, czym jest państwo i, i czym jest gospodarka. To Niemcy jako, jako państwo w czasach Fryderyka pierwszego i drugiego stały się, a właściwie Prusy stały się, wybrały taką drogę merkantylizmu. To był taki te, te pewnego rodzaju kierunek ekonomiczny i Niemcy wybrały sobie w tym kapitalizmie taką tak zwaną trzecią drogę, żeby tutaj nie, chciałbym mówić tu o poważnie, a nie, a nie nawiązywać w żaden sposób do, do tego kabareciarza z T V N-u o imieniu Szymon.
Mhm, mhm.
Chodzi o to, że trzecia droga w ekonomii to jest coś pomiędzy socjalizmem a liberalizmem i Niemcy próbują tworzyć coś, co się nazywa gospodarkę socjalną, przy czym to, co jest istotne w niemieckiej gospodarce, to taka gospodarka wymaga przede wszystkim bardzo silnego państwa i jednocześnie pewnej specyficznej mentalności narodu, czyli naród się musi utożsamiać z tym państwem i to państwo niejako w imieniu tego narodu zarządza tym narodem i naród wierzy, że państwo chce jego dobra i się niespecjalnie buntuje. I to trwa również i, i dzisiaj, ale fundamentem niemieckiej polityki gospodarczej jest protekcjonizm, czyli chronimy własny rynek i stąd pan Scholz pojechał ze wszystkimi najważniejszymi.
No ale słabo im idzie z Chińczykami, jeżeli mają pięćdziesiąt miliardów bilansu handlowego w plecy.
Ale to jest inna, ale to jest jakby inna nieco kwestia. Mówimy najpierw o, o tej zasadzie, że, że ten jakby ta ich, ich koncepcja polega na protekcjonalizmie i jednocześnie w czasach, kiedy ich gospodarka była słaba, stosowali zasadę taką trochę gospodarki autarchicznej, czyli ograniczenia eksportu, a promowanie, znaczy ograniczenia importu, a promowanie eksportu. Do dzisiaj w Niemczech się promuje eksport bardzo sprytnymi sposobami, między innymi gwarancjami kontraktów zagranicznych, czego w Polsce zupełnie nie ma. W Polsce nie ma, Polska, polski rząd nie popiera własnej gospodarki. To, co się dzieje z Orlenem w przypadku Do- Donalda Tuska, pokazuje, że, że rząd polski jest wrogiem dużego przedsiębiorstwa takiego, jak jest Orlen, takiego potentata.
Mhm.
I, i to jest ta zasadnicza różnica, że kanclerz Niemiec jeździ z przedsiębiorcami na wizyty zagraniczne, natomiast polski prezydent nie i polski premier, który bardziej do tego jest niejako zobowiązany, zobligowany, zupełnie nie, no bo wtedy nagle rozległby się harmider, że jak to kogo zabrał, a tego wziął, a tego nie wziął i tak dalej. W Niemczech z tym problemu nie mają.
No, ale panie Krzysztofie, ja myślę, że u nas jest jeszcze gorzej niż pan mówi, bo od czasu do czasu rządy od lewa do prawa, i tutaj nie ma różnicy, występują z takim hasłem bij polskiego przedsiębiorcę, a to się majstruje przy wacie, a to jeszcze inaczej się utrudnia polskiemu przedsiębiorcy życie.
Tak. A teraz się zamierza sprzedać Pocztę Polską.
No, bardzo wiele rzeczy zamierza się albo sprzedać, albo niczego nie zrobić, na przykład jak z Centralnym Portem Komunikacyjnym. Ale wróćmy jeszcze do Niemiec, bo tam na przykład powstaje wielka fabryka Tesli, fabryka Elona Muska na terenie Brandenburgii i jak wieść gminna niesie osiem miliardów euro, Niemiec, miliardów euro, niemiecki rząd przeznaczył na wsparcie dla tej inwestycji. Natomiast sam Elon Musk liczy bardzo na to, że w tej fabryce Tesli będą pracować Polacy.
No już pracują tam sporo jeździ.
Mm.
Ja swego czasu jechałem pociągiem, w tym pociągu w jednym przedziale jechałem z kimś z Konina, który pracował właśnie u Tesli pod Berlinem. Bardzo ciekawa rozmowa była, bo on był tam na poziomie majstra, czyli kimś, kto zarządzał pewną grupą i mówi, że tam jest sytuacja personalna jest bardzo płynna, wszystko się niezwykle zmienia. Ci pracownicy przychodzą, odchodzą, ci tak zwani emigranci czy imigranci nie bardzo się do tej pracy garną, popracują, potem im się nudzi, uważają, że lepiej być na socjalu niż... I to jest to, o czym pan wspomniał, że Niemcy mają pewne kłopoty. Ja tylko powiem, że sześć milionów muzułmanów mieszka w Niemczech, natomiast dwadzieścia milionów Niemców ma pochodzenie migracyjne, czyli są albo potomkami imigrantów, albo są imigrantami.
Mhm.
To jest dwadzieścia cztery procent populacji. Także Niemcy cywilizacyjnie już dokonały tej zmiany. U nich się multikulti już dokonało. W związku z tym jakby ten koncept gospodarczy, który oni mają, który opiera się na tanich surowcach, na jakby eksportowaniu produktów wysokiej jakości, a jednocześnie importowaniu taniej siły roboczej. Mówi się o tym, że w Niemczech pracuje około miliona Polaków, około miliona Ukraińców, iluś tam Rumunów, bardzo wielu Turków. O ile Turcy się zadomawiają w Niemczech, to Polacy jeżdżą i wracają. Oni tylko tam jadą świadczyć pracę. Mówiąc takim językiem trochę historyzującym, oni jeżdżą tam na saksy, czyli jadą się zarobić i wracać, nie, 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 nie zagnieżdżają się. Także to jest dla Niemiec bardzo wygodna koncepcja. I teraz o ile ta różnica w płacach w Polsce i w Niemczech była na poziomie pięciu, ośmiu i do, do dziesięciu krotności, to dzisiaj, jeśli to jest krotność trzy, to już tych Polaków tak dużo do tych Niemiec nie idzie. No chyba że znów rząd Tuska zaproponuje Polsce bezrobocie i Polacy znów będą mogli podnieść sobie znajomość niemieckiego, jeżdżąc na szparagi, i wtedy będą mogli wesprzeć gospodarkę niemiecką tanią swoją siłą roboczą. To, to, to jest zresztą jakby sposób zarządzania polską siłą roboczą przez polski rząd w stosunku do Niemiec jest w ogóle, przypomina mi nieco lata okupacji.
Ale wiele osób odnosi wrażenie, że Niemcy już nie fruną, bo są przekarmione na tych sterydach. Gospodarka niemiecka przecież i polityka niemiecka postawiła na sojusz najpierw ze Związkiem Radzieckim, a później z Federacją Rosyjską po to, żeby zasysać najpierw Z S R R, a później z Federacji Rosyjskiej tanie surowce, między innymi gaz.
Tanie surowce.
Ja przypominam, jaka afera gigantyczna wybuchła w relacjach między Stanami Zjednoczonymi a Niemcami w latach osiemdziesiątych, kiedy Amerykanie, chcąc dobić Związek Socjalistycznych Republik Radzieckich, ogłosili embargo na stalowe rury o wielkich przekrojach. I z tego embarga Niemcy, sojusznicy Stanów Zjednoczonych, wyłamali się jako pierwsi, bo oni już wtedy wiedzieli, że trzymanie się zbyt blisko amerykańskiej nogawki im się nie opłaca i już wtedy, dążąc do zjednoczenia Niemiec w latach osiemdziesiątych, kiedy jeszcze to wcale nie było takie jasne, zabiegali o zgodę Związku Radzieckiego na to posunięcie. Podziwiam Niemców za pewną dalekowzroczność ich polityki, no ale Nawet dobrzy gracze się mylą, bo postawili na fatalnego konia, jakim był Władimir, jakim jest Władimir Putin. I nagle skończyły się te sterydy dla niemieckiej gospodarki, bo nie ma taniego gazu. I proszę od razu zwrócić uwagę, panie Krzysztofie, jak nie ma gazu, to od razu gaz stał się nieekologiczny. Jak te wajchy Niemcy potrafią przekładać yy, od razu do Brukseli, bo tam znalazła się grupa polityków, właściwie ideologów bardziej niż polityków, którzy nagle zaczęli nas przekonywać, że gaz jest nieekologiczny, za to ekologiczne są farmy wiatrowe i ekologiczna jest tak, ale będą ściągać od Chin.
No tak, bo Siemens produkuje turbiny wiatrowe.
Ciekaw jestem, jaki tutaj deal Niemcy szykują. Czy zamierzają, tak jak z gazem rosyjskim, być pośrednikiem w handlu na przykład tymi wszystkimi technologiami, gdzie Chińczycy daleko bardziej wyprzedzili Unię Europejską i Niemcy.
Panie Adamie, pan...
Czyli te Niemcy, czy, czy nie jest tak, że my tu trochę mitologizujemy rolę Niemców w Europie, a oni weszli w fazę schyłku swojej potęgi gospodarczej. A jeśli jest to schyłek potęgi gospodarczej, to jest to automatycznie schyłek potęgi politycznej Niemiec.
My, my troszeczkę żyjemy w takim nie, jakby nierozumieniu, rzekłbym, semantycznym. To znaczy my przywiązujemy wagę do słów i rozumiemy je w sensie dosłownym. Natomiast Niemcy używają słów w sensie operacyjnym. To nie jest tak, że to za, za tym słowem, powiem inaczej, że na, tradycją naszą, naszej cywilizacji, nazwijmy ją łacińską, to jest to, że za, za każdym słowem stoi określony zestaw pojęć. Natomiast w przypadku słów używanych przez Niemców to jest jakaś kombinacja logiczna. I chodzi o to, że jak oni mówią e, o czymś innym, to filtrują to nie poprzez logikę, nie poprzez e, jakby pewien element, nie chciałbym jakby włączać do, do ekonomii czy do gospodarki moralności, bo my jesteśmy y, przesiąknięci tak bardzo.
Ale ja nie, ale ja nie obserwuję.
Niemcy nie mają żadnej moralności.
No właśnie, to chciałem powiedzieć, panie Krzysztofie.
W związku z tym oni się nie przywiązują do słów. Słowo można interpretować w dowolny sposób i Niemcy są pod tym względem mistrzami manipulowaniu słowami, pojęciami. W związku z tym dla nas jest to zaskakujące. Natomiast yy, jakby w naszej tradycji znaleźlibyśmy, znaleźlibyśmy bardzo wiele przykładów, kiedy, kiedy nasi wielcy literaci przypisywali Niemcom tą cechę, że oni kłamią, oszukują, mataczą, nie, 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 nie dotrzymują słowa w sensie ustnym. Nie tak całkiem dawno byłem na takiej konferencji turystycznej, gdzie, gdzie pewien profesor z, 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 z Wiadriny próbował Polaków przekonywać do niemieckiej wersji wydarzeń. I, i zarzucał Polakom, czy opisywał taką, że Niemcy nie lubią załatwiać spraw na telefon. Oni bardzo lubią korespondować, maile wysyłać i tak dalej, bo jak jest napisane, to jest napisane. Natomiast Polacy unikają korespondencji, bardzo są skłonni do zawierania umów ustnych. I chodzi o to, że, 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 że to jest właśnie cecha jakby tego, co, co robią Niemcy, że dla nich słowo powiedziane jest czymś zupełnie innym jak słowo napisane. Jak patrzymy na manipulacje gospodarcze, jakie się odbywają w Unii, jak zmienia się znaczenie słów, jak pod te słowa, pod te pojęcia wstawia się kompletnie treści dla nas wcześniej nieistniejące, oni to potrafią manipulować tym. Przeczytam panu i przeczytam państwu sto czterdziesty szósty artykuł Grundgesetz,
Bardzo proszę.
czyli Konstytucji niemieckiej. Niniejsza ustawa zasadnicza po urzeczywistnieniu jedności i wolności Niemiec, zobowiązująca cały naród niemiecki, utraci moc obowiązującą w dniu, w którym wejdzie w życie konstytucja przyjęta w drodze swobodnej decyzji narodu niemieckiego. Gdybyśmy chcieli dokonać egzegezy tego tekstu, który jest bardzo mętny i jest arcyniemiecki, z tego artykułu wynika, że Niemcy nie są zjednoczone i nie są wolne. Bo dopiero jak będą wolne, jak będą zjednoczone, to sobie sami, prawda, w swobodnej decyzji stworzą własną konstytucję. Czyli chodzi o to, że my nie mamy świadomości, że konstytucja niemiecka jest narzucona przez, e, przez zwycięzców, przez aliantów po drugiej wojnie światowej i Niemcy mają świadomość. I to jest coś ciekawe. Oni nie czują się wolni, a mimo wszystko ich swoboda działania, mimo tego, że mają świadomość braku wolności, jest znacznie większa jak nas, którzy mamy przekonanie, że jesteśmy strasznie wolni, ale jesteśmy trzymani za gardło przez jakby różne, różne struktury, różne systemy, bo po prostu jesteśmy mało rozumiejący gospodarcze aspekty współczesnego świata. Dlatego na każdej linii przegrywamy te wszystkie gospodarcze wyścigi, dlatego że staramy się jakby wejść w, w buty nie na nas uszyte. Rozmawialiśmy nie tak całkiem dawno na temat kierunków eksportu i, i, i wymiany handlowej. Dla mnie zaskakujące jest to, że drugim partnerem handlowym Niemiec, drugim po Stanach Zjednoczonych, jest Holandia.
Pierwszym są Chiny. Od ośmiu lat pierwszym partnerem Niemiec są Chiny.
W każdym, w każdym razie tutaj jest okej, nastąpiła ta ewolucja. Nie będę się spierał, jak to wygląda w zeszłym roku po, że tak powiem, po zablokowaniu, że tak powiem, przez przez Ameryk- amerykańską siłę polityczną gospodarki niemieckiej, bo wiadomo, że zablokowali Volkswagena w Niemczech, jest wielka afera, utopiły się jakieś statki, spaliły się statki elektryczne samolot, samochody w statku. Zablokowany został lekko import z Chin w, w niemieckiej gospodarce. W każdym razie chodzi o to, że europejskim, europejskim najważniejszym partnerem Chin, Niemiec jest Holandia, mała Holandia, bo my nie zdajemy sobie sprawy, że to Holandia, sadowiąc się u ujścia Renu i niemieckich wielkich rzek, kontroluje gospodarkę niemiecką i że w Unii dzięki temu Holandia ma ekstra przywileje, bo jest w gruncie rzeczy rajem podatkowym.
Tak jest.
I to chodzi o to, że musimy mieć świadomość, że w, że w, w tej w naszej polskiej mentalności jest bardzo wiele rycerskości, natomiast w mentalności niemieckiej, holenderskiej jest bardzo wiele kupiectwa. I tam się liczy każdą markę, każdy gulden, każde euro.
No właśnie, właśnie.
My tego nie mamy.
Tak jest.
W Niemczech to jest i to jest właśnie warte naśladowania. Nie, nie mówię, że godne zazdrości, ale warto, żebyśmy Niemców naśladowali, to znaczy licząc złotówki bardzo precyzyjnie, nie szastając, tak jak na Ukrainę szastamy tymi pieniędzmi. Co z tego mamy? Szastamy w różne, w różne strony te pieniądze. Niemcy tego nie robią. Oni każdą, każda wydana marka ma im się zwrócić. Jak wydają na y, y, polskie organizacje pozarządowe za pomocą fundacji rządowych, to ma się to im zwrócić.
Panie Krzysztofie, i to im się zwraca, bo pięćdziesiąt osiem instytucji niemieckich w Polsce wspiera politykę tego państwa. A gdybyśmy się próbowali...
Wspiera, jakie słowo pan tu użył?
No wspiera.
A nie drenuje, a nie drenuje, a nie drenuje.
Jak? No jak ma drenować? No yy, nie.
No bo jak wydają i im się zwraca, to znaczy drenują.
Nie, nie, panie Krzysztofie, chodzi mi o zupełnie coś innego.
Mhm.
Że my nie mamy w Niemczech, my Polacy i my Polska, nie mamy w Niemczech instytucji wpływowych, które działałyby czy lobbowały na rzecz Polski.
Nie mamy.
No ostatnio Orlen pootwierał trochę stacji benzynowych i nagle się zaczęło głośno o tym robić.
Larum
Teraz, kiedy Polacy mm, chcą budować C P K, czym rząd wicekanclerza Tuska bohatersko
oponuje.
oponuje i stara się temu zapobiec.
Szuka rozmaitych sposobów, żeby to nie, nie działo się.
No tak, ale Donald Tusk ma przeciwko sobie całkiem potężny i potężniejący ruch społeczny, ruch społeczny, bo to przecież nie jest tylko kwestia taka, że Prawo i Sprawiedliwość chce budowy Centralnego Portu Komunikacyjnego. Tego chcą Polacy bez względu na barwy polityczne. Ja mówię o takich Polakach, którzy mają olej w głowie, a nie o dzbanach, którzy
I Pelikana, którzy łykają każdą propagandę.
którzy tak łykają każdą propagandę i mówią, a po co nam taki duży port? On nie byłby wcale taki duży, bo byłby zaledwie ósmym w Europie. Ale też my się zaczęliśmy wybijać na tą suwerenność i niepodległość, bo na przykład polskie porty um, odnotowują rekordowe ilości przeładunków. I to są gigantyczne przychody dla polskiego państwa. I C P K pozwoliłby nam uszczknąć Niemcom, tak, z tego na razie niemieckiego tortu, bardzo dużą ilość idącą w miliardy euro, jeśli chodzi o cargo.
Z tego tortu.
Tak,
No w każdym razie te bilanse mówiące o tych przychodach mówią o tym, że inwestycja by się mogła zwrócić w dziesięć piętnaście lat.
dokładnie, zwłaszcza że chcą też, chce inwestować obcy kapitał. I my nie mamy specjalnie powodów do występowania w stronę Niemiec, Niemców w roli podwykonawcy ich polityki, chociaż istnieje taka partia polityczna i taki kierunek z tym wicekanclerzem, reprezentantem rządu niemieckiego w terenie, czyli w Polsce z Donaldem Tuskiem, który chciałby nas zagonić do niemieckiego zagajnika. No on wczoraj powiedział, a tutaj podam, że nagrywamy nasz podcast w, w środę, czyli we wtorek, pan premier Tusk powiedział, że um, on jest zwolennikiem budowy takiej tarczy antyrakietowej według niemieckiego pomysłu i niemieckiego wzoru.
Według niemieckiego pomysłu.
I powiedział tak, to jest niemiecki pomysł. Problem w tym, że ten pomysł jest na papierze, a my potrzebujemy tej tarczy rakietowej tu i teraz.
Ale przedpłaty już możemy dokonać.
I to też pokazuje aktywność polityki niemieckiej, bo tak, Niemcy próbują coś ugrać w, w Chinach, ale, ale o małej Polsce z punktu widzenia ich globalnych interesów też starają się nie zapomnieć, bo te pięćdziesiąt osiem instytucji kulturalnych, gospodarczych i politycznych ma wpływać na tak zwaną elitę w Polsce.
W Polsce już ugrywają.
Ja mówię tak zwaną, dlatego że bardzo często ci ludzie nie mają nic wspólnego z żadną realną elitą i są to, krótko mówiąc, ludzie, których no, tak jak komórki do wynajęcia, tak bym, tak bym ich określił, co ma w Polsce bardzo starą y, tradycję sięgającą Rzeczpospolitej Szlacheckiej.
No kondotierzy, kondotierzy tacy polityczni.
Jest też taki nurt w Polsce myślenia o naszych relacjach bez kompleksów, że my się tam na Niemców w ogóle nie będziemy oglądać, bo i po co? Jeśli chodzi o cyfryzację i poziom rozwoju cyfryzacji, Polska zostawiła Niemcy i Niemców daleko w tyle. A więc ja bym jeszcze, ja, ja bym jeszcze, panie Krzysztofie, jedną, jedną rzecz tak chciał powiedzieć, żeby ona wybrzmiała.
Niemcy są importerem sprzętu informatycznego jako kraj.
Nie fiksujmy się na jakiejś niechęci wobec Niemiec, bo to nie ma sensu.
Nie ma sensu. To jest nieha- niehandlowe.
Róbmy w Polsce, to jest niehandlowe, handlujmy z Niemcami, poklepujmy się, poklepujmy się wzajemnie po plecach, ale nie pozwólmy sobie na to, żeby Niemcy mieli tu jakiegoś wicekanclerza, który będzie nam mówił, co my powinniśmy w Polsce robić.
Dorabiajmy się na nich. Panie Adamie, ja, ja panu powiem, bo takie są twarde dane. W, istnieje w handlu z Niemcami nadwyżka eksportu nad, nad importem, to znaczy trzydzieści procent naszego eksportu w ogóle zagranicznego idzie do Niemiec, a jedynie dwadzieścia procent importu zagranicznego idzie, idzie z Niemiec. Mamy ustawiczną, rosnącą nadwyżkę handlową, co Niemcom się bardzo nie podoba, bo to jest sprzeczne z ich zasadą merkantylizmu. Oni mają mieć przewagę, natomiast tutaj mają bilans z nami ujemny, my mamy z nimi bilans dodatni. Jednocześnie stale to rośnie. Nieustannie to, to rośnie, czyli gospodarka niemiecka słabnie, a polska jakby rośnie. I moim zdaniem zyskiwanie pewnej niezależności gospodarczej rośnie, bo polska gospodarka dla niemieckiej to jest w okolicach w tej wymiany handlowej to jest jakieś sześć procent. Jesteśmy na piątym, szóstym, w zależności od tego, jak statystyki to ujmują, miejscu jako partner handlowy. W związku z tym nie możemy się na Niemcy obrażać, bo to jest za, za duży zysk mamy na Niemcach, prawda? W związku z powyższym
Tak jest. Podchodźmy do tego handlowo. Panie Krzysztofie, będziemy musieli powoli kończyć. Poklepujmy Niemców po plecach i zapamiętajmy, jak jedziemy do Niemiec, to nie zapomnijmy niemieckiemu kelnerowi dać godziwego napiwku.
róbmy swoje. No tak.
I chyba takim przesłaniem, bardzo optymistycznym, bardzo merkantylistycznym, też będziemy kończyć ósmy już odcinek naszego podcastu. Dziękujemy za uwagę. Adam Ruszczyński.
Krzysztof Chmielnik, zapraszamy za tydzień. Łapki w górę i subskrybujcie nas. Dziękuję.
Dziękujemy za wysłuchanie podcastu Prawy Prosty. Wspieraj nas i nie zapomnij o pozostawieniu subskrypcji i podaniu dalej, jeśli tylko uznasz, że warto.